Hej, hej, hej! Dziś mam dla Was recenzję książki pana Wojciecha Chmielarza i Jakuba Ćwieka. Niech to usłyszą. Książka jest od wydawnictwa Wab i premierę miała 23 listopad 2022. Tak ona wygląda. Słuchajcie, powiem Wam, że ostatnio zauważyłam, że mam wielkie szczęście, jeśli chodzi o niesamowite książki, które naprawdę wręcz same się czytają. Tutaj mamy dwóch różnych pod wieloma względami autorów, którzy połączyli swoje siły i wyszedł naprawdę niesamowity thriller kryminalny. Co prawda są momenty, w których ludzie sobie żartują i tu wydaje mi się, że swoje trzy grosze chyba wtrącił pan Ćwiek. Jest to tak zwany czarny humor, który niby powoduje uśmiech na naszej twarzy, ale jest to bardziej taki nerwowy grymas, gdyż sytuacje w ogóle nie sugerują tutaj radości jakiejkolwiek. Czyta się lekko i bardzo szybko. Powiem Wam, że tak naprawdę długo nie wiadomo, co tu jest żartem, a co tu jest prawdą. Po kilku pierwszych stronach włosy jeżyły mi się na skórze. Naprawdę. Oby nikt w prawdziwym życiu nigdy nie doświadczył takiego niepokoju i tym bardziej sytuacji, która miała tutaj swoje miejsce. Wiecie, niby tym najgłówniejszym wątkiem jest przetrzymywana kobieta. Oczywiście dosyć sławna, no i grozi jej śmierć, jeśli nie postąpią tak, jak oprawca sobie wymyślił, ale to nie wszystko. Mamy tutaj poruszony też motyw dość trudnego związku, w którym on jest nieustającym kontrolerem. Dzwoni do swojej wybranki co chwilę, pyta, gdzie jest i z kim, chociaż wie, że pracuje, a do tego męczy ją SMS-ami i oczekuje jak najszybciej odpowiedzi z jej strony. Niestety znam to postępowanie bardzo dobrze, więc wiem dokładnie, co aktualnie ona tutaj przeżywała i dlaczego tak trudno jej było się od tego uwolnić. Do tego koleżanka co jakiś czas swatała ją słownie z kimś innym, byleby tylko dostrzegła, że tak być w jej związku nie powinno. Wiecie, każdy z tych osobnych wątków później się oczywiście złączy, no i będziemy bardzo, bardzo to przeżywać. Powiem Wam, że do tego odczuwamy też dość dużo chłodny klimat, w którym lubi utrzymywać nas pan Chmielarz. To dało tutaj naprawdę świetną książkę. Naprawdę. Obaj autorzy powinni częściej pisać wspólnie, gdyż wykorzystali swoje najmocniejsze atuty. Do ostatniej strony zostałam utrzymana w wielkim napięciu i bardzo mi się to podobało. Naprawdę, znałam też ich myśli, które nie zawsze współgrały ze słowami. Taki taki piękny, coś się ślicznie uśmiecha, ale co on sobie myśli? Powiem Wam, że w tej książce chyba nikomu nie było można zawierzyć i to również powodowało, że napięcie rosło z każdą kolejną stroną. I mimo iż oglądałam kiedyś film właśnie z podobnym wątkiem, to powiem Wam, że i tak byłam książką bardzo zachwycona. Niby mogłem się domyśleć, co tu jest, ale z tego względu, że właśnie oglądałam podobny film, którego tytułu nie pamiętam, Nie wiem, czy oni na podstawie tego napisali książkę, czy to było jakoś z tym związane. Między innymi, no czytając, naprawdę jest mega, mega napięcie, jest mega tajemnica i my to tak przeżywamy, że zastanawiamy się, ale co będzie dalej. Nagle buch, ona dostaje SMS znowu, gdzie jesteś? Ojej, no już miałam takie nerwy na tego gościa, że mówię wam. No ale cóż, i tacy bywają prześladowcy. Także jeżeli Was książka ciekawi i taki wątek interesuje, no to z pewnością Wam się bardzo spodoba. Ja ją bardzo mocno polecam, bo strasznie ją przeżywałam i na długo naprawdę zapada mi w pamięci. Mega pozycja. Bardzo polecam. Jeszcze raz podkreślam. <laughs> Żegnam się z Wami i do usłyszenia. Pa, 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 pa.